Głos nadziei na każdy dzień. Rozpaczliwe pragnienie. Boże, Tyś Bogiem moim, Ciebie gorliwie szukam. Ciebie pragnie dusza moja, tęskni do Ciebie ciało moje, jak ziemia zeschła, spragniona i bezwodna. Psalm 63, wiersz 2. Niewielu z nas doświadczyło realnej groźby śmierci z powodu głodu czy pragnienia. Gdy myślimy o pragnieniu, zazwyczaj kojarzy się to nam z chwilowym brakiem zimnego napoju w upalny dzień, zaś głód utożsamiany z brakiem jednego czy dwóch posiłków z rzędu. Nie o takim jednak głodzie i pragnieniu mówi Jezus w Ewangelii Mateusza. Ma na myśli głód graniczący z wycieńczeniem, nie dający się zaspokoić jedną przekąską oraz rozpaczliwe pragnienie tych, którzy są bliscy śmierci i umrą, jeśli nie napiją się wody. Nowozelandzki baptysta Edward Blakelock opisał pewne zdarzenia, które zaszły podczas I wojny światowej, gdy wojska tureckie walczyły z wojskami brytyjskimi na terenie Palestyny. Otóż znaczne siły brytyjskie, australijskie i nowozelandzkie, ścigając na pustyni wycofujących się wrogów, znacznie oddaliły się od wielbłądziej karawany przewożącej wodę. Gdy woda w manierkach się skończyła, żołnierze zaczęli odczuwać bóle głowy i suchość w ustach, a niektórzy omdlewali lub tracili orientację. Zaczęli mieć nawet omamy. Myśleli tylko o wodzie, nie zwracając nawet uwagi na umierających kolegów ze swojego oddziału. Walczyli o życie, ścigając oddziały tureckie w kierunku miejscowości Szeria, gdzie znajdowały się studnie z wodą. Gdy zaczęto wreszcie czerpać wodę z kamiennych cystern, tysiące tych, którzy byli w lepszej kondycji, musiało zaczekać, aż ranni i najbardziej osłabieni otrzymają swoją porcję. Upłynęły 4 godziny, zanim wszyscy się napili. W tym czasie znajdowali się w pobliżu czystej i zimnej wody, o której marzyli podczas pościgu wroga przez pustynię. Jeden z oficerów miał wówczas powiedzieć: myślę, że wszyscy nauczyliśmy się naszej pierwszej prawdziwej lekcji biblijnej podczas marszu z miasta Berszeba do studni w miejscowości Szeria. Gdyby takie było nasze pragnienie Boga, Jego sprawiedliwości i realizacji Jego woli w naszym życiu, pragnienie nieustające i usilne, jakże obfitowalibyśmy w owoc Ducha Świętego. Jezus powiedział: kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Ja jestem chlebem żywota. Kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie, a kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie. George Knight.